Oto co najbardziej lubię w Chorwacji i w klimacie chorwackim, to jest wyjście sobie do kawiarenki. Takiej oto kawiarenki z takim widokiem. I to jeszcze nie wszystko, bo to jest chyba moja ulubiona rzecz. Napicie się espresso. Normalnie espresso w Polsce nie piję. Rzadko piję, może gdzieś w restauracji albo w kawiarni gdzieś może wypiję. W domu w ogóle tego nie piję, ale tutaj jest jakby taki, no bardzo mi to espresso smakuje. Oczywiście dodana woda. To jest akurat jedna kawiarenka obok drugiej. Do drugiej częściej byliśmy chyba tam dwa razy. I dwa razy nie podali mi wody, nie? Musiałem się raz upominać i tak facet zapomniał. Tak chyba wychodzi na to, że Europejczykom nie podają wody, a Chorwatom podawali wodę. Z kolei tutaj obok sobie przyszedłem, od razu normalnie podali espresso razem z wodą i to lubię i to szanuję. Myślę, że tutaj będę chodził.